Sąd nad człowiekiem należy do Pana. Jeżeli sam zabieram się za osądzanie, to chcąc nie chcąc, mniej lub bardziej świadomie wchodzę w rolę Pana Boga. Przywłaszczam sobie Jego władzę i Jego wiedzę. Tylko Pan Bóg zna ludzkie serce do końca, tylko On zna nasze motywacje, nasze intencje, przeróżne uwarunkowania, które wpływają na to, że postępujemy tak, a nie inaczej. Oczywiście nie każda krytyczna ocena drugiego człowieka jest osądem, tak rozumianym. Osądzam wtedy, kiedy wydaję na kogoś wyrok, kiedy kogoś potępiam, kiedy określam go w całości. On jest taki i taki. To jest osąd, niedobry osąd. Ale wtedy, kiedy próbuję przyjrzeć się czyjemuś zachowaniu, kiedy zależy mi na tym człowieku, robię to z miłością, z troską, chcę mu pomóc, to oczywiście jak najbardziej powinienem na to zareagować. Nie wolno nam przyzwalać na zło. Nie wolno być obojętnym wobec zła, które dzieje się wokół. Napominamy najpierw w cztery oczy, zawsze mając na uwadze dobro tego człowieka. Wtedy taka krytyka może być owocna. Pan Bóg też najprawdopodobniej będzie mógł i chciał się nią posłużyć. Dobra, twórcza krytyka nigdy nie oskarża. Wybieram Pana Boga wtedy, kiedy robię to z miłością, kiedy krytykuję mojego bliźniego, nawet nie jego samego, <laughs> ale jakieś jego zachowanie z miłością, bez osądzania. Ktoś kiedyś uświadomił mi, że z reguły osądzamy wtedy, kiedy sami mamy w sobie jakiś bałagan, jakiś chaos, jakieś nieuporządkowane sprawy, nieposprzątane. Dlatego dobrze jest, kiedy dopadnie nas taka pokusa surowego ocenienia kogoś, wydania wyroku na kogoś. Dobrze jest wtedy bardzo najpierw przyjrzeć się sobie, swojemu sercu, zobaczyć, czy nie powinienem zadbać najpierw o swoje wnętrze, a dopiero potem martwić się o mojego bliźniego. Wybierać Boga to najpierw przyglądać się sobie, zawsze, ilekroć mam ochotę wydać na kogoś wyrok, wydać na kogoś sąd. Panie Jezu, chcemy teraz w krótkiej modlitwie podziękować Ci za to, że Ty jesteś sędzią sprawiedliwym i miłosiernym. W Tobie to się nie wyklucza. Dziękujemy Ci za to, że kochasz każdego człowieka tak aby mógł być usprawiedliwiony, aby doświadczył zbawienia, aby doświadczył pełni życia w Tobie. Na każdym Ci zależy. Ucz nas takiej miłości wobec tych osób, które naszym zdaniem postępują źle, robią coś niewłaściwie, które być może nas także dotykają tym, co robią. Ucz nas je kochać, ucz nas mówić im prawdę w taki sposób, który nie będzie ich pomniejszał, ale będzie dla nich pomocą. Amen.